Dzień dobry, nazywam się Marcin Gwardys, jestem rolnikiem spod Góry Kalwarii. Znajdujemy się aktualnie na tak zwanej siódemce, e, którą wspólnie e, z miejscowymi sadownikami, z miejscowymi rolnikami blokujemy w słusznej sprawie. Tak tutaj z panem redaktorem rozmawialiśmy, e, że może nie ma zbyt wiele e, pozytywnych rzeczy do powiedzenia, to na pewno jedną pozytywną rzecz powiemy, jeżeli chodzi o nasz protest, o efekt tego protestu, jest to, że są to najdłuższe protesty w Polsce, jak na razie rolnicze szczególnie, które y, przynoszą nam jednak dużo dobrego, bo mamy, o, o ludzie przejeżdżają, trąbią, pokazują, pokazują gesty pozdrowień do nas. Na pewno mamy coraz większe poparcie wśród, wśród społeczeństwa. Ludzie zauważają po prostu, że to nie jest zielony ład, nie jest żaden inny ład, tylko czerwony ład. No i to byłoby na tyle z mojej strony. No, to jest ogromny plus, że społeczeństwo się budzi, że nas popiera i, i miejmy nadzieję, że będzie to jeszcze większe z ich strony.
My nie blokujemy zboża z Ukrainy, my blokujemy zboże koncernów. Koncernów, tak? Przecież jednej złamanej hrywny nie wpływa do y, budżetu ukraińskiego z żadnych tych gospodarstw, które mają wiele tysięcy hektarów. Wszystkie one mają ulokowanie na Cyprze, w Luksemburgu i w innych rajach podatkowych. Więc pamiętajcie, nie blokujemy zboża z Ukrainy, my blokujemy zboże koncernów.
Niektóre, jak to ich nazwać, niektóre instytucje dziennikarskie dostały takie pieniądze, żeby dzielić nas między, między, między rolniki a, rolnik, rolników i z, z miastem. To znaczy e, w najbliższym czasie będziemy widzieli na portalach społecznościowych, w różnych e, informacjach, że właśnie rolnicy e, to są bandyci, to, to, to są bogacze, którzy, którzy dostają najwięcej pieniędzy, wyciągnęli z Unii Europejskiej i e, są, są naciągaczami. Jest przed nami ciężki czas, jeszcze większy, bo na tym będzie zależało i my jako, jako branża powinniśmy też w tej chwili myśleć o tym, żeby edukować też naszych znajomych. To od tego też są portale społecznościowe, bo walka nie jest tylko tutaj w tej chwili na drodze, nie tylko tam w Warszawie gdzieś pod urzędami, ale też i w mediach społecznościowych. Bo jeżeli inaczej będzie, to jeżeli pozwolimy na to, żeby wejść w taką grę, taką narrację, że to my jesteśmy e, największymi beneficjentami Unii, Unii Europejskiej, dostajemy najwięcej pieniędzy e, i, i o co nam chodzi, to będzie źle. Opisujmy, tłumaczmy, o co nam chodzi. Nie tylko o Zielony Ład, ale również to, co Wojtek Kot mówił, e, to znaczy o cały ten Całą tą zieloną transformację w Europie. Jeszcze raz apel, apel tutaj powtarzam, apel, żebyście na mediach społecznościowych reagowali w delikatny sposób, że my walczymy o całą Polskę, o całą Unię Europejską i walczymy o, o wolność, po prostu o wolność. Walczymy o wolność, którą nam w tej chwili zabierają szybkimi krokami. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Dorota Niedbała, jestem sadowniczką od trzydziestu lat i nie do pomyślenia jest, żeby mnie tutaj na tym strajku nie było. Jestem już czwarty raz i dziś pierwszy dzień wiosny, jest pięknie, ciepło. Wielu sadowników wyjechało do pracy w polu, ale jestem bardzo, bardzo zaskoczona, że i tak wielu z nich tutaj dzisiaj przyjechało, aby zaprotestować przeciwko Zielonemu Ładowi. Bo proszę Państwa, jak nie my, to kto? Zielony Ład doprowadzi do tego, że cała nasza przyszłość będzie bardzo, bardzo mocno zagrożona. Jestem też zaskoczona postawą, jaką reprezentują wszyscy ci, którzy nas mijają. Spotykamy się z bardzo wielkim odzewem. Ludzie do nas machają, trąbią, są bardzo, bardzo do nas przychylnie nastawieni. Również dziś przejeżdżaliśmy przez nasze miasteczko, miasto Grójec, którym to właśnie mieszkańcy wychodzili do nas, machali. Także cieszymy się, że jest ten odzew i cieszymy się, że ludzie zaczynają rozumieć, po co te strajki w ogóle są, po co te protesty rolników są. Naszą, naszym takim marzeniem jest, żeby jak najwięcej osób do nas dołączyło, żeby dołączyli do nas również inni, ci, którzy też na pewno odczują te wszystkie dyrektywy unijne i te wszystkie rzeczy, które będą związane z Zielonym Ładem. Chciałam też podziękować jako sołtys, jako człowiek, który jest blisko związany z samorządem, naszym władzom lokalnym za to, że otwierają nam plac, że są zawsze z nami na wszystkich protestach. Chciałam podziękować panu burmistrzowi za wsparcie, za to, że tą zgodę uzyskujemy, aby przejechać przez miasto. Chciałam jeszcze w tym miejscu podziękować policji powiatowej, która bardzo często przymykała oko i ucho na nasze delikatne jakieś przekroczenia drogowe. Po prostu ta współpraca między nami była bardzo dobra. No i przede wszystkim moim kolegom sadownikom za to, że są, za to, że stoją tyle godzin, za to, że razem walczymy i się integrujemy. Dziękuję bardzo.
Tu kolega Wiesław powiedział, że mam jakby najświeższe wiadomości, może nie do końca, bo chciałbym, żebyście nie przeceniali przede wszystkim tych informacji, które pokazują się już w tej chwili na internecie Że zostało podpisane jakieś tam porozumienie, najpierw, później uzgodnienie, a tak naprawdę to jest to pewien swego rodzaju komunikat, który umożliwia podjęcie rozmów. Oczywiście zakładając, że strona rządowa, że przede wszystkim premier e, rządu polskiego zechce te rozmowy podjąć.
Michał, jestem już tutaj na, na Grójcu. Poczekaj chwilę, bo przyjedzie
I te uzgodnienia mają temu służyć, żeby rząd zaczął rozmawiać, a nie tak jak było do tej pory, że po prostu premier wygłosił jakąś kwestię, dziękuję, do widzenia, dalej nie mam nic do powiedzenia. Rzecz druga to jest sprawa granicy z Ukrainą. Ma być zamknięta na okres, no ten próbny taki, do czasu, kiedy tam Unia Europejska nie podejmie sensownych rozwiązań, ale też powiedzmy, no trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że to bije troszkę w obie strony. I teraz na ile w nas jest tej determinacji, żebyśmy, nie wiem, za tydzień czasu, za dwa spotkali się znów, w moim przekonaniu nie na drogach, bo tutaj zaczniemy, że tak powiem, jakby psuć e, tą sobie opinię wśród podróżujących, wśród tych, którzy tak naprawdę chcą gdzieś dojechać, a czasami i my sami.